Cześć! W dzisiejszym odcinku wskażę pięć najczęstszych błędów przy budowie domu. Zapraszam na intro i do merytorycznej części odcinka. Brak projektów. W związku z tym, że sam jestem projektantem i tych projektów już przerobiłem dosyć dużo, a tak na dobrą sprawę to po prostu problemów, które powstały już na etapie projektowym, czy też na, na budowie, na placu budowy. I mogę Wam powiedzieć, że miejsc do popełnienia błędów jest naprawdę cały ogrom. Takim absolutnym minimum jest oczywiście projekt budowlany, który przede wszystkim będzie nam służył do tego, aby uzyskać właśnie to pozwolenie na, na budowę, czyli do spełnienia wszystkich formalności. Ok, ten projekt będzie wystarczający do tego, żeby zbudować stan surowy, tak? Czyli tu wykorzystamy architekturę i konstrukcję. Natomiast części te instalacyjne bardzo często są w ogóle zrobione tylko sztuka dla sztuki w tym, w tym projekcie i żaden wykonawca, no zdarza się tak nawet, że wykonawcy po prostu nie zaglądają do tych projektów i tak robią po swojemu. I to jest trochę zgubne, ponieważ w dzisiejszych czasach wykonawcy są bardzo wyspecjalizowani w swoich dziedzinach. Okej, są naprawdę profesjonalistami. No, może okej, nie wszyscy, ale nie mówmy tutaj o, o partaczach, tylko naprawdę o takich wyspecjalizowanych ekipach, która, nie wiem, jedna się zajmuje budową stanu surowego, druga się zajmuje tylko elektryką, tak? Trzecia się zajmuje jakimiś tam wentylacjami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te ekipy są bardzo wyspecjalizowane w swoich dziedzinach, będą naprawdę umiały dobrze doradzić, jeżeli chodzi o rozwiązania właśnie z tej ich dziedziny wykonawstwa. Natomiast oni nie będą w stanie czasami zauważyć tego, jak rozwiązanie w ich jakichś tam instalacjach, w ich dziedzinie będzie wpływało na resztę budynku. Na przykład będziemy musieli wykonać jakieś kanały wentylacyjne, tak, albo jakąś kanalizację. To są z reguły dosyć duże przekroje tych rur czy tych, tych kanałów i na nie musimy mieć po prostu jakieś miejsce, tak? Czy będziemy musieli zrobić jakieś obniżenie sufitów, czy też gdzieś wprowadzić jakiś szacht instalacyjny. Po prostu na te rzeczy musimy mieć miejsce. I teraz jeżeli nasz układ funkcjonalny zakładał coś, że musimy w tym miejscu, nie wiem, postawić jakąś szafę, czy cokolwiek innego, a tu się okazuje, że musimy teraz zrobić coś instalacyjnego, no i to nam wpłynie po prostu na ten układ funkcjonalny. Więc bardzo często się spotykam z tym, że wykonawca ma jakieś tam swoje rozwiązanie, natomiast ja muszę z nim podyskutować jako projektant, na przykład wnętrz, żeby te swoje instalacje dostosował w taki sposób, żebym ja mógł na przykład zrobić jakąś tam zabudowę stolarską. No i tych przykładów tutaj można by naprawdę wymieniać dosyć sporo. Naprawdę jest gdzie się tutaj pomylić i dogadać też z danym wykonawcą. Tutaj też możemy wspomnieć o braku projektów wnętrz. To jest taki temat dosyć pomijany przy projektowaniu domów, niestety, ponieważ no, w tym, w tych projektach wnętrz naprawdę bardzo dużo rzeczy może wyjść. My projektując dom zakładamy, że ok, dobra, jakoś go sobie tam wykończymy, to jest fajny układ pomieszczenia, super fajnie, pięknie, ale projekty wnętrz są dosyć bardzo takim wnikliwym, szczegółowym wejściem w ten układ funkcjonalny. No i dzięki niemu będziemy po prostu wiedzieć, jakie konkretne rzeczy chcemy zainstalować. No i projektując, nie wiem, budynek, mamy zaprojektowaną kuchnię, tam jest wrysowana jakaś lodówka. Z reguły po prostu wyrysowuje się taką lodówkę sześćdziesiąt na, na sześćdziesiąt. Natomiast nam się może marzy taka lodówka side by side. I jeżeli tego nie przewidzimy odpowiednio wcześniej, no to potem będzie z tym problem, ponieważ ta lodówka jest znacznie głębsza. Też te drzwi z tej lodówki potrzebują mieć odpowiednie miejsce, żeby się otworzyły. No i jeżeli zaprojektowaliśmy sobie tą przestrzeń na tą lodówkę pod taką zwykłą pod zabudowę, czyli sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to się okazuje, że nam taka lodówka się nie, nie zmieści. No i od tego jest właśnie też między innymi projekt wnętrz, który po prostu głębiej wejdzie znacznie niż taki projekt całego budynku i sprawdzi, czy będziemy wiedzieć po prostu, co chcemy dokładnie w tym wnętrzu zrealizować. Więc im bardziej szczegółowa dokumentacja, tym będzie nam łatwiej wycenić w ogóle takie prace wykończeniowe. A powiedziałbym więcej, że wykonawca nie będzie musiał przewidywać większego po prostu marginesu na ewentualne takie rzeczy, których nie będzie w stanie wycenić, bo będą rzeczy dla niego po prostu niewiadome. Więc im dokładniejsza dokumentacja, tym dokładniejsze wyceny, czy jesteśmy w stanie dokładniej zbudżetować taki projekt. No a ile razy słyszeliśmy, że się okazywało w trakcie budowy domu, że ktoś po prostu nie doszacował o dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt procent w ogóle ceny kosztów budowy. Oczywiście trzeba to odpowiednio wyważyć, gdzie warto taką dokumentację projektową rozbudować, a w których miejscach tego po prostu nie warto robić, no bo możemy wszystko zaprojektować dokładnie co do śrubki, tylko pytanie po co. Kolejnym błędem jest brak kierownika budowy. Oczywiście budując dom na pozwolenie na budowę tego kierownika będziemy mieli, ale najczęściej to wygląda w ten sposób, że taki kierownik jest, mówiąc w dużym skrócie, podpisywaczem dokumentów. On może się pojawi raz czy dwa razy na budowie, uzupełni dziennik budowy, podpisze się pod nim, podpisze jeszcze jakieś oświadczenia, które będą niezbędne i to będzie po prostu jego cały zakres. Ok, będzie taniej. Ale w szczególności dla osób, które budują dom i nie mają pojęcia o budowlance, to jest po prostu proszenie się o kłopoty. W takim wypadku po prostu nie ma nikt nadzoru nad naszym wykonawcą, czy wykonał swoje prace właściwie. Więc to w naszym interesie jest to, żeby taki kierownik prowadził nadzór nad wszystkimi pracami w naszym imieniu i po prostu sprawdzał, czy te prace zostały wykonane i czy zostały wykonane właściwie. Mamy bardzo dużo prac tak zwanych zakrytych, czyli to będą na przykład jakieś tam fundamenty, jakieś hydroizolacje, czyli w kolejnych etapach budowy po prostu one zostaną zakryte i nie będziemy mieli do nich już dostępu. I w momencie, kiedy w tych pracach zakrytych zostanie zrobione coś niewłaściwie, no to potem naprawa czegoś takiego jest bardzo skomplikowana, o ile w ogóle możliwa. Więc no, tutaj jest bardzo istotne to, żeby ktoś po prostu sprawdzał, czy te prace zostały wykonane zgodnie ze sztuką. Brak odwiertów geologicznych. Przy takich małych inwestycjach jak domy, jeżeli nie mamy właśnie tutaj badań geologicznych, możemy przyjąć, że mamy warunki proste i jeżeli okaże się, że w trakcie wykopu te warunki są właśnie inne niż proste, no to należy to zgłosić projektantowi i wtedy trzeba po prostu przeprojektować te, te fundamenty. To jest oczywiście bardzo pozorna oszczędność, bo oszczędzamy na takim odwiercie geologicznym około tysiąc pięćset złotych, natomiast to jest po prostu proszenie się o kłopoty. Szczególnie jak jeszcze dodamy tutaj kierownika budowy, który będzie nam tylko podpisywał dokumenty. No, przepis na katastrofę murowany. A tu przede wszystkim chodzi o posadowienie naszego budynku i dobranie właściwego rodzaju jego fundamentowania, czy też hydroizolacji. Takie odwierty najlepiej robić jeszcze przed zakupem działki. Tutaj możecie sobie kliknąć w odcinek, w którym opowiadam w ogóle o tym, co trzeba zrobić przed zakupem działki i między innymi tam też mówię właśnie o odwiertach geologicznych. Hydroizolacja. No i tutaj możemy właśnie płynnie <laughs> przejść z tematu odwiertów geologicznych do hydroizolacji, ponieważ w odwiertach geologicznych, czyli w opinii geologicznej, będziemy, poznamy tak na dobrą sprawę poziom wód gruntowych i dzięki temu będziemy w stanie odpowiednio zaprojektować hydroizolację dla naszego budynku. Ale dobranie i zastosowanie niewłaściwej hydroizolacji to szereg problemów. Mokre ściany czy posadzki to oczywiście znacznie większe wydatki na ogrzewanie naszych domów, ale też to może być odpadająca farba, czy też tynk, to może być grzyb na ścianach, to może też być na przykład wypaczona drewniana podłoga. Więc konieczną sprawą jest to, że musimy mieć dobrze zabezpieczony nasz dom przed wodami gruntowymi. Chociaż ostatnio mam wrażenie, że to jest jakaś plaga na doświadczeniach moich znajomych, który, którzy kupili domy od deweloperów i były po prostu źle zabezpieczone przed właśnie tymi wodami gruntowymi. Myślę, że o tym, na ten temat zrobię zupełnie osobny odcinek, ponieważ no, to jest dosyć bardzo duży problem. I aby naprawić taką hydroizolację, nie jest to łatwa sprawa. To jest na przykład rozwalenie całej posadzki na, na gruncie, to są jakieś iniekcje, jakieś drenaże. Kosztowna sprawa, szczególnie kiedy mamy budynek już wybudowany, a nie wspomnę, kiedy mamy taki budynek już wykończony.
I ostatnią rzeczą, którą na dzisiaj przygotowałem, to jest niewłaściwie wykonana izolacja termiczna, tak? Czyli na przykład właśnie źle zamontowana ta izolacja termiczna, albo może też źle dobrana jej grubość. Ale co ważniejsze, to w ogóle mówimy tutaj o szczelności takiej izolacji termicznej. Czyli mówimy tutaj o właściwym montażu. I na przykład jeżeli powiemy sobie o takim styropianie, no to nie montujemy go na placki na kleju, tylko musimy go po prostu obwodowo, taki każdy, taką każdą płytę styropianu po prostu tym klejem posmarować, tak żeby jeżeli go przykleimy, pod nim nie przepływało swobodnie powietrze. Ważne jest też unikanie wszelakich mostków termicznych, czyli wszystkie elementy, które wystają jak gdyby z naszego budynku, na przykład może to być jakiś balkon, muszą być odpowiednio zabezpieczone termicznie. W innym wypadku po prostu będą na zewnątrz oddawać ciepło. Możemy też wspomnieć o montażu okien. Taki klasyczny montaż okna tylko i wyłącznie na piance będzie po prostu błędem. Obecnie montujemy okna szczelnie, czyli to będzie na przykład jakiś tam fartuch z E P D M-u, albo to może być też jakaś specjalna masa zapewniająca po prostu szczelność montażu tego, tego okna. Wszystkie te błędy, które możemy popełnić właśnie przy izolacji termicznej, one nam po prostu wyjdą w momencie, kiedy przyjdzie nam do zapłaty rachunek za ogrzewanie. I na tych przykładach chciałem zakończyć dzisiejszy odcinek. Oczywiście tych błędów można popełnić znacznie więcej. Możecie się w komentarzach podzielić swoimi błędami, jakie Wy doświadczyliście. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę do góry. Zapraszam też Was do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.